Jana. Jezus ukazał się znowu nad Morzem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie złowili. A gdy ranek zaświtał, stanął Jezus na brzegu. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: dzieci, czy nie macie nic do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. A on rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: to jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi i rzucił się w morze. Reszta uczniów dobiła łodzią, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około dwustu łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli żarzące się na ziemi węgle, a na nich ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: przynieście jeszcze ryb, któreście teraz ułowili. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie stu pięćdziesięciu trzech. A pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Rzekł do nich Jezus: chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im, podobnie i rybę. To już trzeci raz, jak Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. A gdy spożyli śniadanie, rzekł Jezus do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś baranki moje. I powtórnie powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam Ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś, ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: pójdź za mną. Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia i siostry, bardzo często w tekście Ewangelii, wszystkich czterech chyba, zaskakują nas podawane przez apostołów szczegóły. Jest tam jakieś wydarzenie, spotkanie pierwszych apostołów z Jezusem, pierwsze spotkanie i napisane było to około godziny dziesiątej. Jakby to coś wnosiło, że o dziesiątej, a nie o jedenastej czy o, czy o ósmej. A w tych tekstach, które teraz czytamy w niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego, wydaje się, jakby te szczegóły nasiliły się. Ma się wrażenie momentami, jak się czyta tę Ewangelię, że są to jakieś protokoły policyjne z jakichś wydarzeń. Proszę zwrócić uwagę, Ewangelia, którą czytaliśmy w samą uroczystość Wielkiej Nocy. Zaczęli więc do grobu, Jan wyprzedził Piotra, ale potem przy grobie zaczekał, zajrzeli, wszedł tylko Piotr, zobaczył chusty, potem wszedł Jan, taka chusta leżała tutaj, ta chusta leżała tutaj. Bardzo to szczegółowo wszystko. Tak samo jeśli chodzi o dzisiejszą Ewangelię. Pierw są wymienieni wszyscy apostołowie, którzy w tym uczestniczą. Był tam Szymon Piotr, Tomasz, Natanael, synowie Zebedeusza i jeszcze dwóch jakichś uczniów, których imion nie znamy. Ilu ich było? Potem zobaczyli Jezusa, potem przepłynęli do brzegu, nie było daleko, dwieście łokci, około dziewięćdziesiąt metrów, ryb złowili sto pięćdziesiąt trzy. Dlaczego to są, te, te szczegóły są tak podawane w takiej świętej księdze dla nas chrześcijan? Widzicie, kiedy się ciągle, kiedy się z kimś rozmawia i ktoś nam nie dowierza, że byliśmy uczestnikami jakiegoś wydarzenia, zaczynamy mówić szczegóły. Nie wiem, czy się Państwu zdarzyło, ale jak ktoś by powiedział do, jutro do ciebie, ty nie byłeś wczoraj na mszy o piętnastej świętej Anny. No jak nie byłem? No byłem. Nie byłeś. No byłem, jeszcze kobieta obok mnie smarkała ciągle całą mszę, to nie mogłem się skupić i podajemy szczegół. Nie byłeś. Byłem, słuchaj, jeszcze przyjechałem wcześniej, to, to załapałem się na to miejsce. Nie byłeś. Byłem, słuchaj, głowa mnie tak bolała. Podajemy szczegóły wydarzenia. Jeśli mamy przed sobą człowieka, który nie ma lotnej fantazji, to powiemy, on by tego sam nie wymyślił. No, chyba rzeczywiście był w tym kościele. Oszukać oczywiście można, ale mi się wydaje, że apostołowie tak często bronili, zarzucano na pewno im i, i, i kłamstwo, i skrętactwo. Tak bardzo często tego tekstu bronili, że podawali właśnie te szczegóły, żeby jak najbardziej przekonać słuchaczy, że oni naprawdę w tym uczestniczyli. Że naprawdę ten Piotr płynął te dziewięćdziesiąt metrów, że naprawdę tych ryb było tyle, a nie więcej. I stąd mamy taki, taki protokół wydarzenia, chciałoby się powiedzieć, bardzo szczegółowy. O czym nam dzisiaj mówi ta Ewangelia? No, apostołowie, delikatnie mówiąc, są jeszcze mocno skołowani. Wprawdzie Jezus się im dwa razy już pokazał, dał im Ducha Świętego na odpuszczanie grzechów.
Ale oni za bardzo nie wiedzą, co robić. Wyszli z wieczernika, poszli nad jezioro, ale cały czas wiedzą, że, że Żydzi mogą wysłać jakąś straż, czy ktoś ich może rozpoznać. No są, delikatnie mówiąc, skołowani, jeszcze bardzo mocno nieumocowani w tym planie Bożym. A ktoś powiedział, że jak mężczyzna, facet jest skołowany, to mówi to, co powiedział Piotr, idę na ryby. Jakieś rozwiązanie sytuacji. Bo na tych rybach, to ja przynajmniej wiem, wiem o co chodzi. Ja się na tym trochę znam. Że to trzeba zarzucić sieć, popłynąć, wyciągnąć. Nawet jak tych ryb nie złowię, to przynajmniej wiem, dlaczego nie złowiłem, wiem, gdzie one są i że z jeziora nie uciekły. No i apostołowie wytężyli swoje umysły i powiedzieli do Piotra, idziemy z tobą. To jest osiągnięcie rozwiązania sytuacji. I nic nie złowili. Proszę zwrócić uwagę, że Jezus ich pyta, kiedy staną na brzegu, dzieci, czy nie macie nic do jedzenia? Chodzi o słowo nic. Yy, chyba tu obecni wszyscy nie znamy takiej sytuacji, żeby nie mieć nic do jedzenia. Nic do jedzenia. Mogę nie mieć przy sobie nic do jedzenia, nie mieć pieniędzy, ale w domu tam coś w lodówce jest, jakiś pieniądz jest, w ostateczności się pożyczy. Co to znaczy nie mieć nic do jedzenia? Podobnie jeśli chodzi o dawanie rady sobie z życiem. Jeśli coś mi nie wychodzi, to ja jeszcze pojadę do znajomego przyjaciela, to ja jeszcze porozmawiam z jakimś psychoterapeutą, to ja pojadę do jakiegoś księdza, pielgrzymka na Jasną Górę, pójdę na nią, zawsze mi dodawała duchowej energii. Na różnego rodzaju trudne sytuacje mamy jakieś jeszcze nadzieję, jakiś taki chleb, mówię w przenośni, po który będziemy mogli sięgnąć. Natomiast Pan Bóg nas doprowadza nieraz do sytuacji, że nic nie mam. Nie mam już do kogo iść, nie mam już co czytać, nie mam co się modlić, bo już sprawdzałem. Nie mam żadnej perspektywy, pomysłu, nie mam nic. I proszę zwrócić uwagę, że właśnie Jezus o to pyta, czy nie macie nic do jedzenia? A oni mówią nic. Zero grosza, zero kasy, zero ryby. I chyba dlatego są tacy pokorni, że Jezus do nich woła: dzieci, zarzućcie sieć po prawej stronie. Tak jakby na pewno całą noc zarzucali tylko po lewej. Można się zdenerwować, proszę Państwa. Można się zdenerwować, kiedy ktoś, kto się nie, nie zna w danej branży, zaczyna nam udzielać rad, a my zdenerwowani, bo praca nie idzie.
Zarzućcie sieci po prawej stronie. A oni już zarzucili. Proszę Państwa, jak człowiek nie ma nic do jedzenia, nie chodzi oczywiście nie o ten pokarm fizyczny, materialny, tylko ten taki życiowy, to, to pokorniejemy i zaczynamy słuchać nawet rad takich bardzo, bardzo zwykłych. Szukamy często jakichś fajerwerków. Proszę Państwa, spotkałem kiedyś mojego przyjaciela, kolegę z seminarium, może tak lepiej powiedzieć, który jest proboszczem na takiej bardzo zwykłej parafii. I ja, to było już ładnych parę lat temu, pytam, co u ciebie słychać? A on mówi, wiesz, cieszę się naprawdę, bo ludzie przychodzą na nabożeństwa, na czerwcowe, na majowe, modlą się, wiesz. Przychodzą tacy prości, zwykli ludzie i oni się modlą. I ja przyznam w pysze Państwu swojej, pomyślałem, no taka parafia, no czerwcowe, no majowe, nie ma tam żadnych sympozjów, nie ma tam żadnych gości, duchowych mistrzów. Tam co to taka parafia, no to nieraz się dzieją różne rzeczy w kościele, ale... A potem z miesiąca na miesiąc, jak myślałem o tym, to pomyślałem, że właśnie fajerwerki fajerwerkami, duchowe, kościelne, duszpasterskie, ale rzeczywiście jak się ludzie spowiadają, przystępują do komunii, odmawiają różaniec, modlą się litanią, to wtedy się tak mocno karmią najlepiej jak tylko można. Nie dywagują, nie roztrząsają, tylko jedzą chleb nadprzyrodzony, który Pan Bóg im podaje. Yy, ale żeby tak było, żebyśmy sięgnęli po tą modlitwę, nawet najzwyklejszą, na, na różaniec, bo mi się tak skojarzyło, jak Jezus mówi, zarzućcie sieć po prawej stronie, to jest taki banał, jak gdyby ktoś przyszedł do mnie, proszę księdza, życie mi się wali, niech pan coś wymyśli, czeka na jakąś oryginalną rzecz, a ja mówię, różaniec, codziennie, jedna część. Ktoś może się poczuć zawiedziony, ja myślałem, że wpadnie jakiś, jakieś nowoczesne słowo, jakieś... Nie, odmawiaj codziennie w tej sprawie różaniec. piętnaście minut, piętnaście minut adoracji. Codziennie jak wracasz z pracy, jedziesz do pracy, to gdzieś tam masz czas na lunch, wyjdź do kościoła i piętnaście minut się módl. Jezus im daje taką zwykłą radę, oni z tej rady korzystają i dzięki temu wyciągają, a w zasadzie jeszcze nie wyciągają, tylko łowią te ryby. Proszę zwrócić uwagę, że w, tym, w tej perykopie mamy o dwóch połowach. Jeden połów to jest, że apostołowie łowią ryby, a drugi połów, że Pan Jezus łowi apostołów. I wyraźnie jest pokazane jedno. Dla Pana Boga ryby to jest drobiazg. Znowu zadziałała zasada, Bóg nie umie dawać mało. Pamiętacie? Wstągwie napełnili po brzegi. Ułomków zostało dwanaście koszy. Jezus zawsze daje, teraz sto pięćdziesiąt trzy ryby, ja to liczyłem. Ich było siedmiu, no Jezus nie wiem, czy jadł wtedy z nimi, ale to wychodziło dwadzieścia ryb na, na głowę. I to były wielkie ryby, no to ja myślę, że wielką rybę to nazwiemy taką dwóch, trzech kilo wielką rybę. To goście mieli po sto dziesięć kilo ryby na głowę, po, po, po siedemdziesiąt, osiemdziesiąt.
Pan Jezus nie umie dawać mało. I zwróćcie uwagę, to jest ciekawe, że oni nie mogli tej sieci wyciągnąć. Jak wtedy był połów u, u, u Łukasza, piąty rozdział, pamiętacie, bardzo podobny, Jezus kazał wypłyń na głębiej, zarzuć sieć, to wtedy te sieci im się zaczęły rwać. Dzisiaj oni już nie próbują wyciągać, bo już znają, przepraszam za słowo, numery Pana Jezusa, że On daje tak dużo, że się sieci rwą, więc ciągną tą sieć za łódką. To jest nieprawdopodobne, jak Pan Jezus potrafi zdenerwować człowieka, że daje mu prezent, który jest tak ciężki, że nie można go wyciągnąć. Jakby ktoś powiedział, kupiłem ci tak wielki telewizor, że go nie wyniesiesz ze sklepu, bo jest za duży w domu. Oni ciągną tą, tą... To jest dla mnie obraz chrześcijanina. Proszę Państwa, nasze skarby są tak ogromne, tak wielkie, że, że ich nie widać. Ludzie może się pytają, chrześcijanin, to masz pustą łódkę. I nikt nie wie, że w sieci pod wodą ukryty jest ogromny skarb. I oni tą, tą sieć dociągnęli do brzegu i tutaj jak już ją Piotr ściągnął, to tak mi się wydaje, że te nasze wielkie skarby, które Pan Bóg nam daje, dopiero jak dopłyniemy do brzegu, do brzegu naszego życia i wejdziemy, daj Boże, w rzeczywistość niebieską, dopiero się okaże, jak bardzo byliśmy obdarowani, jak wiele się w niebie działo, żebyśmy my, chrześcijanie, mogli się zbawić. Jakie Pan Bóg dał nam skarby. Kiedyś to już mówiłem, ale nie zapomnę rozmowy z bardzo prostym człowiekiem w wiosce podtarnowskiej. Bardzo prosty człowiek, usiedliśmy na, sto, na takiej ławeczce zrobionej ze zwykłej deski za stodołą i on już był, dzieci poszły w świat, jak to się mówi, ten prosty rolnik, twarde ręce, wypracowane, koszula flanelowa, taka byśmy to nazwali oprychówka, no wiecie, jakie rolnicy noszą czapki, koszula flanelowa, twarz taka szorstka i mówi, proszę księdza, my tu z żoną żyjemy jak lordy. Raz w życiu byłem u lorda na śniadaniu, właśnie tego rolnika, pod... My tu żyjemy, ja tak popatrzyłem, gdzie, gdzie to lordostwo, gdzie te skarby. A głupi byłem, bo one były w sieci pod wodą jeszcze, nie wyciągnięte. Chrześcijanin jest to człowiek, który ma ogromny skarb, który żyje jak lord, jak car, jak yy, jakiś wielki przywódca, bogacz, tylko my to mamy wszystko ukryte. Tutaj w tej mszy świętej też przejdą wielkie skarby ukryte pod wodą. I ten drugi połów łowienia apostołów jest trudny. Jest trudny, bo powtarzam, rzeczy dla Pana Boga to jest rzeczywistość przedmiotów, rzeczy, które On może tworzyć, pomnażać, a człowiek jest wolny. I Pan Bóg też musi zarzucić tutaj wędkę czy sieć. Zarzucił sieć łamania chleba i złowił tych idących do Emaus. Powiedział do Marii, Mario, i złowił ją na to słowo. Pokazał Tomaszowi rany i złowił go na to umęczone ciało, czy na raczej na ślad po męce Jezusa Chrystusa. I teraz mamy scenę, jak Jezus łowi Piotra. Piotrze, czy ty mnie miłujesz?
Gdyby Piotr był pyszny i zarozumiały i chciał strzelić popisówkę, powiedział: Panie Jezu, jestem takie dno, że nic z tego nie wyjdzie, także dzięki za pracę, miło było z Tobą współpracować przez te trzy lata, dużo się nauczyłem, ale generalnie mówiąc spadam. A Piotr mówi: ja Cię kocham. Ja Cię kocham. Zresztą zwróćcie uwagę, jak Pan Jezus zniża lot do Piotra. Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Drugie pytanie. Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Już nie ma więcej aniżeli ci. I trzecie pytanie. Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Już nie miłuję, tylko kocham. Zaczął Pan Jezus od pytania: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie niż wszyscy inni? A skończył Pan Jezus: czy ty, czy ty mnie kochasz? I Piotr za każdym razem mówi tak. Na wszelki wypadek dodaje: ty wiesz, ty wiesz lepiej. Ty masz wgląd w moje serce, ty jesteś bardziej zorientowany. Trzeci, skończył Pan Jezus go pytać, kiedy Piotr się zasmucił, to znaczy już drgnęło jego wnętrze, zamarł do głębi serca. Wtedy Pan Jezus skończył. Czego jest symbolem ta rozmowa? Czego jest symbolem ta rozmowa? Drodzy bracia i siostry, yy, słyszałem w jednej z konferencji Ojca Augustyna taką wielką pochwałę tego, że Ignacy Loyola nazwał swoje, swoją duchową, duchową drogę ćwiczeniami. Mamy ćwiczenia duchowe. Dlatego, że wszystko, co jest ważne w życiu, uczymy się przez ćwiczenie i to jest jakiś proces. Chodzić uczyliśmy się przez ćwiczenie. Mówiło, mówili do nas rodzice, idź do babci, no i myśmy dryb, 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 dryb do, do babci. A teraz wróć do tatusia i myśmy dryb, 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 jak się nie przewróciliśmy, poszliśmy do tatusia. A teraz powiedz, jak się nazywasz, powiedz cioci, jak się nazywasz. I ćwiczyliśmy mówiąc. I to trwało. Nikt z Państwa nie nauczył się chodzić w jeden dzień. Nikt z Państwa nie nauczył się mówić w jeden dzień. Że rano się obudził i powiedział: witam rodzice, jesteście wspaniałymi wychowawcami i pedagogami, bardzo Wam dziękuję za ten proces socjalizacji mojej. Nie, pierw było A, potem było B, potem było tata, potem było mama, potem był pies. Tak się uczyliśmy mówić. I życie chrześcijańskie to jest proces, gdzie my się uczymy. On został tutaj w tej rozmowie z Piotrem niejako ściśnięty, pokazany w takim wielkim skrócie, że Jezus zadaje trzy pytania. Normalnie w życiu Jezus zadaje te same trzy pytania tak co dziesięć piętnaście lat. W pewnym sensie zadaje oczywiście codziennie każdemu z nas, ale przez jakieś wielkie wydarzenie, które jest próbą dla naszej wiary, Jezus pyta ciągle i to jest proces. Tego się, tego się uczymy. Dość często wyczuwam, że ktoś chciałby się zmienić po jednej rozmowie. To tak jakby ktoś po jednym treningu chciał bić rekord świata w jakiejś dziedzinie sportu. Nie da się, proszę Państwa.
My chodzimy do kościoła i ćwiczymy. I nieraz nas pyta Jezus, czy Ty mnie kochasz, czy Ty mnie miłujesz? To jest najważniejsze. To jest pierwsze, ludzie pytają, jak robić rachunek sumienia. Pamiętajcie, to jest pierwsze pytanie do rachunku sumienia. Czy ja w ogóle Boga kocham, czy ja Go miłuję? Pamiętacie tą rozmowę z musicalu Skrzypek na dachu, kiedy bohater, ten starszy ojciec trzech córek, pytał żonę, czy ty mnie kochasz? A ona odpowiadała, no przecież śpię z tobą, ale czy mnie kochasz? Przecież jestem twoją żoną, ale czy mnie kochasz? No gotuję ci, piorę, sprzątam. No dobra, ale czy mnie kochasz? No urodziłam ci trzy córki, no. No dobrze, ale czy ty mnie kochasz? Czy ty mnie kochasz? Mówiłem to Państwa przed tygodniem. Jak nie możesz sobie poradzić z grzechem, jak jesteś na skraju załamania, pokochaj Jezusa. Że ja Go po prostu kocham. Wiem, że jestem strasznym przyjacielem, że zawodzę, że uciekam, że Go zdradzam. Przypomnę też Państwu jedną epizod z mojego życia, kiedy pracowałem w Radiu Józef, zaprosiłem do wywiadu siostrę zakonną. Umowa była taka, ja nie mówię, z jakiego jest ona zgromadzenia, a ona mi powie tak trochę od kuchni, jak to się jest zakonnicą. No i pytałem, co ona wieczorami robi, czy cierpi bardzo mijając sklepy z ciuchami, czy z kosmetykami. Takie, takie pytania lżejszego kalibru. Ale na koniec postanowiłem jednak ten program postawić na poziomie. I mówię, czy siostro, tak między nami już na koniec siostra powie radiosłuchaczom, kocha siostra Jezusa? I proszę nie mówić dlatego tak w oficjalnej wersji, tylko tak od siebie proszę powiedzieć. Jak zadałem jej to pytanie, czy ona kocha Chrystusa, to oczy jej się zaszkliły i, i zamilkła. No, z reżyserki już mnie pytają, czy puścić muzykę. Ja mówię, że jeszcze poczekamy chwilę, zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Siostra pokazuje, że przełknie ślinę i już odpowiada. I tej odpowiedzi jej nie zapomnę do końca życia. Powiedziała tak. Gdyby mi zabrano muzykę, którą bardzo kocham, świat by był dla mnie inny. To byłby inny świat bez muzyki. Gdyby mi zabrano przyjaciół, których kilku mam, świat by stał się dla mnie smutny. Bez przyjaciół ten świat byłby bardzo smutny. Ale gdyby ktoś mi zabrał Boga, nie potrafiłabym żyć. To nie ma żadnego bohaterstwa, tylko prosta zasada. Nie potrafiłabym żyć. Ta msza święta też jest zapytaniem do Ciebie, do mnie, czy kochasz Jezusa, czy miłujesz. Jezus w zasadzie miał prawo powiedzieć, przepraszam, Piotr, on bardzo spokorniał w tej chwili, bo jeszcze ten stary Piotr może powiedział, Panie Jezu, pytasz mnie, czy ja kocham więcej niż ci? A kto się rzucił do wody? Tylko ja do ciebie przypłynąłem. A oni oczywiście sieciami się mocowali. Rzeczywiście Piotr rzucił się pierwszy do wody, ale nie wykorzystał tego w odpowiedzi. Piotr rzucił się do wody, ale nie wykorzystał tego w odpowiedzi dawanej Panu Jezusowi. Piotruś jest bardzo pokorny i wie, że miłość do Boga jest Dlatego nie, nie szafuję słowami, nie chcę dobrze wypaść, nie chcę wielkich deklaracji. Tak pokornie mówi, Ty wiesz, że Cię kocham. Z tęsknotą, yy, świadomością mojej małości. Ty wiesz, Panie, że Cię kocham. Całe nasze życie to jest odpowiedź właściwie na to jedno pytanie. Czy Wy mnie kochacie? Zostańmy z tym pytaniem, zmagajmy się z tym pytaniem, ale udzielmy go Panu do, do głębi naszego serca. Amen. Powstańmy.